Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R8. Na program zaprasza sponsor firma Vanguard, producent pastorałów myśliwskich serii Pro.
Jesień to czas hubertusów. My dotarliśmy na jednego z nich. Jesteśmy dzisiaj w kole łowieckim Bóbr Żagań, a jesteśmy na wielkiej imprezie, mianowicie na Wielkich Łowach Puszczy Żagańskiej. Właśnie grają na zbiórkę, więc trzeba dołączyć do kolegów. Zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór.
No to dołączamy szybko do kolegów, bo w wojskowym kole pod wodzą samego generała Wojska Polskiego nie wypada spóźniać się na zbiórkę. Zresztą w żadnym kole nie wypada się spóźniać. Ale nie o punktualności dzisiaj będziemy mówić, tylko o jednej z największych w Polsce imprez dla myśliwych i nie tylko. Wielkie Łowy Puszczy Żagańskiej to ponad 300 myśliwych polujących w 9 pobliskich kołach. A wśród nich skupiony i czujny pan redaktor. Dokąd tym razem zawędruje nasza kamera? Jak poluje się w okolicach Żagania? I czy takie wielkie polowanie to trudne do zorganizowania przedsięwzięcie? Tego wszystkiego dowiecie się już za chwilę. Zapraszamy.
Szanowni koledzy, przyjaciele, myśliwi, Darz Bór, serdecznie wszystkich witam na polowaniu w Wielkich Łowach w Puszczy Żagańskiej, Wojskowym Kole Łowieckim Bóbr Żagań.
Koło Bóbr z Żagania to niewielkie, liczące nieco ponad 30 myśliwych koło gospodarujące na 7,5 tysiącach hektarów. Do polowania przygotowali się świetnie, nie szczędząc psów i gotowych do ciężkiej pracy naganiaczy. Dzisiejsze łowisko to głównie tereny leśne, ale ponoć czeka nas jedna niespodzianka. Prowadzący na razie jednak nie zdradza jaka. Oby to nie była pastowana świnia przywiązana gdzieś do drzewa, chociaż w tych niebezpiecznych lasach mogłaby takiej próby nie przetrwać.
Możemy spotkać gatunki chronione, łoś lub wilk. Łoś rzadziej, ale wilk jest dosyć dużo, dużo większym prawdopodobieństwem. Oczywiście są to gatunki chronione, nie wolno do nich strzelać.
A więc te tereny mają już swoich właścicieli. Jako goście musimy zachowywać się wyjątkowo ostrożnie. Oprócz wilków i łosi będzie można spotkać wielu grzybiarzy, którzy po pierwszych jesiennych deszczach ruszyli do lasu zapolować na podgrzybki czy pyszne borowiki.
Zbiórka zakończona, każdy wie, gdzie będzie polował. Polujemy na 18. Generalnie w tym kole polujemy na zwierzynę grubą. Ciekawe jest to, że to jest jedno tylko z kół, które bierze udział w łowach Puszczy Żagańskiej. Takich kół jest 9. My jesteśmy na jednym polowaniu, ale jednocześnie odbywa się 9 polowań. Na koniec dnia wszyscy zjeżdżamy w jedno miejsce, gdzie będzie pokot, podsumowanie i zobaczymy, co udało się kolegom ustrzelić i jak przebiegł dzień.
Przebiegnie pewnie jak zwykle, czyli szybko. Każde miłe spotkanie w gronie sympatycznych ludzi dzielących tak jak my pasję łowiecką ma jedną wadę. Za szybko się kończy. Ale mimo coraz krótszego dnia liczymy na bardzo fajną przygodę.
Rozpoczynamy jazdę, tym razem na przyczepie. Będzie swojsko. Poznamy teren z dużej wysokości. 15 minut ostrej jazdy na ciągniku. Troszkę wyziębiło. Wszyscy oglądali po drodze las, jak on wygląda. Naprawdę fajnie. Dużo sośniaka. W tej chwili dojechaliśmy do takiego miejsca, gdzie jest też podszyt, więc te jelenie, które tutaj podobno bytują, mają się gdzie schować. Miot wyglądał na bardzo długi, więc naganka też będzie miała co robić. Ale jak to wszystko będzie? Jeszcze nie wiemy. Czekamy w napięciu.
Wspominaliśmy już o tym, że polujemy w wojskowym kole, prawda? Tempo, z jakim rozprowadzani są myśliwi, robi wrażenie. Ale szybkość nie oznacza pośpiechu. Wszystko robione jest precyzyjnie i dokładnie. Nie ma powtarzania dwa razy i zbędnych pytań.
Polujemy w wojskowym kole, a więc wszystko dzieje się naprawdę w tempie. Marsz to nie jest spokojny marsz, tylko szybki po to, aby obstawić ten teren. Ale to nie dlatego, że tutaj wojskowi polują, ale dlatego, że polujemy na jelenie. A więc teren musimy bardzo szybko obstawić, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że na przykład jelenie wyjdą nam z miotu. Więc po cichutku, ale tempo.
No i jesteśmy na swoim stanowisku. Pierwsze polowanie zbiorowe, pierwsze polowanie pędzone w tym roku. Moje pierwsze takie polowanie. Jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało. Czy będziemy tu widzieli jakąś zwierzynę. Za mną taki z wysokim podszytem las sosnowy. Przede mną otwarta przestrzeń między drzewami. Widoczność dobra do przodu. Z boku zrąb. No, będzie ciekawy. Koledzy już po bokach zajęli stanowiska, więc mogę załadować broń. Sprawdzenie krotności lunety. Włączamy podświetlenie. Jeszcze trzeba poregulować, żeby w dzień było bardziej widocznie. I nawet z takiej lunety można strzelać jak z kolimatora albo z lunety do polowań pędzonych. Tak obłocznie. Polowanie zbiorowe to jest takie polowanie, na którym musimy być widoczni. A więc w czasie pędzenia podmieniamy kapelusz na czapeczkę, która jest bardzo widoczna. Kapelusz może poczekać na ziemi. Ja dodatkowo zabrałem dzisiaj jeszcze słuchawki, dlatego że w czasie strzelania właśnie na takim polowaniu ten odgłos jest bardzo donośny i strzelając kilka razy, jeżeli święty Hubert pozwoli, no to jednak to ubytek słuchu może być. Poza tym takie słuchawki w momencie, kiedy jest tak cicho jak dzisiaj, pozwolą mi też usłyszeć trochę szybciej tą zwierzynę, czy też nagankę, która będzie się zbliżała. Jak będzie zbliżała się naganka, usłyszę to wcześniej, będę wiedział, że już nie będę mógł strzelać w miot. Natomiast jak będzie podchodziła zwierzyna, to nawet jak pęknie malutka gałązka gdzieś w oddali, to też usłyszę to szybciej. Kiedy jesteśmy na polowaniu zbiorowym, stoimy sami na stanowisku, ale po bokach mamy kolegów, z którymi też chcielibyśmy się kontaktować. Myśliwi mają taki ustalony system znaków. Na przykład gdy kolega pokaże mi coś takiego, to znaczy, że widział byka, a jeszcze jak wskaże mi dłonią, że przesuwa się w tamtą stronę, to znaczy, że taki byk przeszedł gdzieś tam. Nie powie mi, co miał na głowie, ale dla mnie to już jest informacja, że są jelenie. Jeśli pokażemy ręką na dole, to znaczy, że biegną na przykład dziki i trzeba zwrócić uwagę.
Słychać nagankę. Jest już coraz bliżej, więc teraz trzeba wzmóc czujność. Między drzewami zaczynają śmigać już żółte, pomarańczowe kamizelki, a więc naganka jest bardzo blisko. W takim momencie nie możemy już strzelać do miotu. Są dwie zasady. Albo myśliwy sam musi ocenić tę odległość, kiedy będzie mógł oddawać ten strzał bezpieczny do miotu, albo pojawia się sygnał, gdzie idzie sygnalista, kierownik naganki, który widząc linię myśliwych albo prowadząc całą linię naganki wie, że już jest na tyle blisko linii, gdzie daje sygnał i wtedy jest zakaz strzału w miot.
Wyjście naganki z miotu oznaczało jedno – koniec pędzenia. Pora rozładować sztucer i powoli koncentrować się na kolejnej próbie. Skoro tu nie ma zwierzyny, to poszukamy jej w innym miejscu.
Koniec pierwszego pędzenia. Emocji było co niemiara, zwłaszcza wtedy, gdy podeszła już bliżej naganka. Niestety nie widzieliśmy nic. Gdzieś tam w oddali prawdopodobnie przeszedł byczek. Z tyłu troszkę jakieś ptactwo podniosło nam tej adrenaliny, więc jak na sam początek, na pierwsze polowanie, to nie było tak źle. No, szkoda, że nie było żadnego strzału. No ale cóż, to są tylko łowy.
Konia z rzędem temu, kto potrafi przewidzieć, gdzie zwierzyna przebywa w danym momencie. A z pustego lasu to i pies nic nie wygoni. No ale spokojnie, to dopiero początek i po takim starcie może być już tylko lepiej. Po kolejnej krótkiej przejażdżce przyszła pora na naszą niespodziankę. Jednak zanim do niej dotrzemy, trafimy na naszych dalekich kuzynów, grzybiarzy, którzy tak jak my polują na dary lasu. Po uprzejmej wymianie zdań umówiliśmy się, że zaraz po polowaniu oddajemy las i każdego grzyba. Uwierzyli, kiedy zobaczyli broń zamiast koszyków. Tym razem mamy jeden z ostatnich numerów, więc czeka nas dość długi marsz na koniec linii. Jednak nagrodą może okazać się miejsce. Na pierwszy rzut oka wprost wymarzone dla dzikarza.
Dostaliśmy swoje stanowisko, jesteśmy w obwodzie leśnym, ale trafiła nam się łączka z trzcinami. Podobno w tych trzcinach mogą być dziki, mogą być jelenie. Zresztą jeśli chodzi o dziki, to widać na łące, jak ta łąka jest popisana, a wręcz przewrócona w niektórych momentach. Warto też obserwować trzcinowisko od środka, bo wtedy będziemy widzieli, jak ta zwierzyna, czy naganiacze, czy psy, które tam wejdą, pracują. Będzie się ugniatała ta trzcinka i będziemy mogli zobaczyć, w którą stronę idzie dany zwierz, o ile wybije tutaj w tą stronę na łąkę.
Stanowisko bardzo fajne, ale na zbiorówkach jest tak, że każde stanowisko jest fajne, każde stanowisko jest dobre, a najlepsze jest to, gdzie nas najczęściej nie ma, albo tam, gdzie pada zwierz.
Dzisiaj jak na razie padał tylko deszcz. Na szczęście jeszcze przed polowaniem. Teraz pada już tylko jedno. Blady strach na Przemka, że znów na polowaniu obejdzie się smakiem. Na szczęście to dopiero drugie pędzenie, więc trzeba się skoncentrować i być dobrej myśli. I następnym razem, jak nasi sąsiedzi, zabierać krzesełko. Ale wszystko może nam wynagrodzić miejsce. Idealne dla bytowania dzików.
Koniec pędzenia, broń trzeba rozładować. Niestety nasze miejsce, które miało być takie cudowne, zostało ominięte cudownie przez naganiaczy, którzy zamiast wejść w trzcinę, minęli ją szerokim łukiem, bo w końcu dola naganiacza na takim polowaniu jest bardzo ciężka. Ciężko wejść, ciężko wyjść, no ale w końcu on jest naganiaczem. To chyba powinien gonić tam, gdzie jest zwierzyna, czy tam, gdzie łatwiej przejść.
Pierwsze frustracje pan redaktor wyładował na nagance, ale naganka oczywiście pracowała jak należy. Okazało się, że trzciny były zalane wodą i nawet psy myśliwskie nie miały ochoty tam zaglądać. A z takiego sitowia bardzo ciężko ruszyć dziki. Wracamy zatem wszyscy do punktu, w którym będzie na nas czekało coś na pocieszenie i poprawienie humorów. Pyszne bułeczki, gorąca herbatka, no i oczywiście niezawodna w takich sytuacjach czarna kawa. Taki zestaw postawi na nogi każdego myśliwego.
Polowanie zbiorowe to nie tylko polowanie, ale każde takie spotkanie myśliwych to jest dodatkowy aspekt takiego właśnie polowania zbiorowego. No i proszę, mamy bułeczkę, możemy coś przekąsić, pogadać o tym, co kto widział, czego nie widział, co kto słyszał. To jest właśnie jeden z elementów polowania zbiorowego, który jest nie mniej ważny niż samo polowanie. Pojedli, popili, to teraz może by coś ubili, jak to tam kiedyś myśliwi mówili. Ruszamy na przedostatnie pędzenie dzisiejszego dnia. Wszyscy są w bardzo dobrych humorach, ale te humory byłyby jeszcze lepsze, gdyby ktoś zobaczył w pełni pędzącą zwierzynę, a jeśli jeszcze coś udałoby się ustrzelić, to już na pewno byłaby pełnia szczęścia.
Myśliwi starszej daty pewnie pamiętają jazdę na przyczepach na wykopki. Ale to właśnie takie elementy dodają polowaniu uroku. Przynajmniej dopóki temperatura na to pozwala. Dzisiaj pogoda dopisała. Teraz pora na zwierzynę. Może los się odwróci w trzecim pędzeniu? Prowadzący już rozdziela myśliwych i wysyła nas z małą grupką na prawą stronę miotu.
Zmieniliśmy okolice polowania. Jesteśmy na trzecim miocie. Tym razem będziemy stali na flance.
Las wygląda troszkę inaczej. Byliśmy już tam, gdzie stał las sosnowy z bardzo niewielką ilością podszytu. Później byliśmy przy trzcinach, a teraz jesteśmy w sośniaku, który ma ten podszyt. Idąc po drodze widziałem kilka tropów jeleni, więc jest duża szansa, że one tutaj gdzieś się kręcą. Natomiast problemem jest to, że zrobiło się ciepło. Po bardzo deszczowym okresie jest pełno grzybiarzy. I ci grzybiarze niestety przemieszczają tą zwierzynę. Nie jest łatwo.
Ślady przemieszczania się zwierzyny widzimy niemal na każdym kroku. Wystarczy pochylić głowę, aby dostrzec liczne tropy. Jest niedziela, pewnie pierwsza fala grzybiarzy przeszła w sobotę, a wraz z nią przemieściła się zwierzyna.
Dostaliśmy kolejne stanowisko. Na drodze są tropy, ewidentnie jeleni. Tak wygląda, jakby tutaj łania z cielakiem przechodziła tam kolejne tropy kolejnych jeleni. Z boku mamy ogrodzenie. Jeleń bardzo często lubi dojść do takiego ogrodzenia i wzdłuż ogrodzenia wybijać z miotu, z pędzenia poza to pędzenie. Jest to bardzo fajne miejsce. Lata też pełno tych strzyg jelenich, więc to też może być taka oznaka, że mogą one gdzieś być tutaj w okolicy. Bardzo fajnie wygląda ta okolica. Brzuski są przed nami, jest podszyt, więc musimy już załadować broń, bo kolega z boku już zajął swoje miejsce. Więc teraz jeszcze tylko sprawdzimy przewód lufy, bo ostatnio przemieszczaliśmy się przez jakieś krzaki, żeby tam czasami coś nie utknęło. No i czas załadować. Jesteśmy gotowi.
Czekamy. Dzisiaj jest prawie bezwietrznie. Gęsty las wydaje się nieruchomy, ale wyobraźnia ciągle podpowiada jakiś ruch gdzieś między drzewami. Niestety póki co tylko wyobraźnia. Za to zupełnie realnie naganka dość szybko przemaszerowała przed stanowiskiem Przemka i zakończyła w ten sposób naszą przygodę na trzecim pędzeniu. Za chwilę dołączymy do zmierzających z końca flanki kolegów i wyruszymy na ostatnie łowisko, w jakim przyjdzie nam dzisiaj polować. To ostatni moment na ucięcie sobie pogawędki z siedzącym obok kolegą po strzelbie i wymianę łowieckich doświadczeń. A musimy przyznać, że trafiliśmy na wyjątkowo miłą ekipę. Jak zawsze zresztą. W takich sytuacjach samochód zdecydowanie lepiej zostawić w miejscu zbiórki.
Jak widzicie, jazda na takiej przyczepie jest bardzo fajna. Zamiast chować się po samochodach, zawsze lepiej w grupie, w kupie, jak to mówią, bo kupy nic nie rusza, a my się tu poruszamy w tej kupie. No i jest zawsze przyjemnie, fajnie można powymieniać poglądy, podsłuchać jakiegoś kawału dowcipu. Tu kolega sypie jak z rękawa, więc później może jakiś suchar łowiecki czy coś takiego. Natomiast właśnie o to chodzi w tym polowaniu, żeby nie schować się w samochodzie, tylko usiąść razem, pogadać i razem być.
Szkoda tylko, że te przejażdżki są takie krótkie. Kilka minut odprężającej pogadanki i trzeba gonić na kolejną odprawę przed ostatnim już pędzeniem.
Jedynka i dwójka. Obstawicie tutaj tą część. To Sebastian ci powie jak, nie?
Tym razem zostajemy z większą grupą i idziemy na lewą flankę. Ze względu na brak zwierzyny w łowisku, koledzy zaczynają sięgać po nieco mniej szlachetne dary lasu.
Na dzisiejszym polowaniu zdarza się nam czasem powąchać grzybka. Na szczęście nie halucynogennego, ale jakąś piękną kanię, sowę, a czasami zdarzają się i podgrzybki.
Po kilku godzinach takiego bezruchu w kniei nie trzeba żadnych grzybków, żeby mieć halucynacje, ale trzeba się skoncentrować ten ostatni raz i zaufać w statystyki, że polowanie pędzone bez ani jednego wystrzału w grupie zdarza się nader rzadko.
Pewnie ostatnia podmiana, być może szczęśliwa.
Zawierzamy więc nasz los szczęściu i liczymy, że takie ekologiczne polowanie nie może nam się przytrafić. Stojąca tuż za linią myśliwych zwyżka może oznaczać, że to dobra okolica na pędzenie. Od tej pory każdy szmer czy trzask pękniętej gałązki powoduje przyspieszone bicie serca. Każdy, kto choć raz był na polowaniu z naganką, wie, o czym mowa.
Kolejny raz zamiast w miocie widzieć zwierzynę, widzę tylko i wyłącznie nagankę. Niedobrze.
Gdyby chłopakom podrzucić jeszcze gitarę, to brzmieliby jak meksykańska orkiestra. Ale nawet takie hałasy nie były dzisiaj w stanie ruszyć cokolwiek w łowisku.
Koniec pędzenia numer 4. Tak naprawdę koniec dzisiejszego polowania w kole łowieckim Bóbr.
Dla nas polowanie było nie do końca udane, zwłaszcza łowiecko. Natomiast towarzysko na pewno tak. Szkoda, że kolegom tutaj nie udało się nic pozyskać. Sami byli bardzo zdziwieni, że dzisiaj bór nie podarzył. No ale w rozmowie wyszło też, że mają tutaj wilki, które zapędzają strasznie te jelenie w różne części ich łowiska. Nie mają już praktycznie sarny, bo pozyskują jej w roku 2-3 sztuki. To naprawdę można powiedzieć zero albo prawie nic. Mają troszkę dzika, nie jest łatwo. Taki dzień, takie polowanie, cóż zrobić? Należy się cieszyć, że było bardzo bezpieczne, że wrócimy w komplecie na pokot. No i zobaczymy, jak poszczęściło się innym kolegom w innych kołach.
Mamy nadzieję, że było dużo lepiej, bo inaczej pokot będzie w tym roku marny. Niektórzy już rozpaczają. Przemek, mimo lekkiego niedosytu, był bardzo zadowolony z wyjazdu do Żagania. Polowanie było bowiem przygotowane perfekcyjnie i wszyscy stanęli na wysokości zadania.
Patrząc na wasze twarze i w czasie tych wszystkich rozmów takie ja mam spostrzeżenie, że każdy myśliwy jest dobrym człowiekiem, bo ten, co przebywa na łonie natury, musi być dobrym człowiekiem. A nie są wyjątki, to tylko wyjątki potwierdzają regułę. Jestem bardzo zadowolony z tego, że byliśmy razem, że się odnowiły być może stare znajomości, powstaje nowe znajomości. Serdecznie dziękuję. No i polecamy się na przyszłość. Zapraszamy do Wojskowego Koła Łowieckiego Bóbr Żagań na kolejne polowania zbiorowe.
Pora przenieść się na główny pokot. Ponad 300 osób pod bronią robi piorunujące wrażenie. Na szczęście dzisiaj obyło się bez błyskawic i deszczu, a polowanie w sumie okazało się całkiem udane. Kolegom z innych kół poszło nieco lepiej i w sumie myśliwi pozyskali kilkadziesiąt sztuk zwierzyny grubej i dzikiego ptactwa. Na uroczyste zakończenie polowania polujący pojawili się z całymi rodzinami, co jest już tradycją na Wielkich Łowach Puszczy Żagańskiej. Oczywiście muzycy również stawili się całą drużyną. Niestety musimy już kończyć naszą relację z Wielkich Łowów, a pożegnamy się z wami w towarzystwie naszych wspaniałych widzów, a właściwie całej rodziny widzów.
Patrz, jesteśmy razem, machamy do telewidzów. No widzisz?